I jeszcze do tego dodałabym taką najważniejszą rzecz, żeby nauczyć się patrzeć na innych ludzi z zainteresowaniem tego, jaki mają potencjał, a nie jako osoby, które są przeciwko nam, dlatego że te różnice w naszym sposobie przeżywania świata, one nie zależą od naszej woli. My nie wybieramy sobie tego, dzisiaj będę rozmyta i właściwie nic więcej mnie nie obchodzi, albo jestem egocentryczna, mam rację i koniec, kropka. Czyli spróbujmy rozumieć reakcje innych ludzi i im więcej życzliwości włożymy w to patrzenie i myślenie o tym, tym mniej będzie tego napięcia, które tak naprawdę wygeneruje konflikty, które już się między nami jako ludźmi w społeczeństwie pojawiają. Kto ma rację, kto jest głupi, kto jest foliarzem, płaskoziemcem, a kto ma rację, bo przecież wie, jak wygląda rzeczywistość. Więc myślę sobie, że to jest największe zagrożenie. Jeżeli my rozumiemy, że te różnice między nami są potencjał, to z dużym prawdopodobieństwem uda nam się łagodniej nie wygenerować tych konfliktów, nie wyeskalować do niebezpiecznych rozmiarów. Także tyle.